I zapraszam tych, którzy oglądają do kolejnego odcinka z serii Syberia Trójka. W poprzednim odcinku miałam za zadanie uratować Kerka z tam szpitala. E, uciekliśmy razem do, e, na kryształ i teraz okazało się, że trafiliśmy na jakiś, jakiś tam duży odłamek lodu, który musimy przejść. E, opowiada nam e, kapitan Obo, jak to zrobić. No i nie wiem, zapytam się... O, maszynowne.
Jak już dostanę się do maszynowni, co mam robić?
Maszyno... Maszynownie.
Włącz łamacze, zniż do poziomu lodu i ustaw odpowiednią moc. W razie czego stąd tobą pokieruję.
Dobra, no to powiedz mi o łamaczach.
Łamacze? Co to ma być?
Jak sama nazwa wskazuje, łamią lód. Kiedyś pozwalały nam robić kursy do parku rozrywki, nawet po zamarzniętym jeziorze. Dawne dzieje.
No i ostatnie, alkohol.
Niech pan przystopuje z alkoholem, kiedy będę w maszynowni, dobrze? Liczę na pana.
Dobry Boże, idź włączyć łamacze zamiast uczyć mnie odpowiedzialnego picia.
No dobrze, idę.
Tylko mi cię nie ociągaj, bo im dłużej tutaj tkwimy, tym lepsza będzie z nas przynęta dla tego potwora z głębin.
Dobra, idę uruchomić teraz yy, lodołamacz. Jakkolwiek to się nazywa. Czyli idę do maszynowni. Co to? Zawsze ona ma problem z wchodzeniem i wychodzeniem. Dobra, jestem przy maszynie. No i co? I teraz... Y... On miał mi pomóc. No i gdzie jego pomoc? Nieważne. Nie. To jest... Okej. O. No i czemu on mi nic nie mówi? Okej. Dalej mi nie, nie podpowiada?
No i co? Aha. Czyli tak, włączyłam. Co on mi powie coś? No ale miał mi pomóc, tak? No dawaj. No i co? Udało się. Za pierwszym razem. Ale mi nic, nie po, po, nic mi nie podpowiedział, więc nie wiem, co to za kapitan.
Na Chodock jesteśmy.
Jest plus.
No i zrobione.
Brawo, kapitanie! Ile czasu potrzeba, by dotrzeć do Nachodocka?
Jeszcze jakieś kilka godzin.
Kolejna góra lodowa?
Nie, tym razem to coś przy rufie. Stoimy. Na Boga. Sprawdź, co się dzieje i natychmiast daj mi znać.
Aha, i ja mam sprawdzić, co to było. No nic tu nie widzę ciekawego. No Kate, biegnij.
Kilak! Nanuk bulbul! Nanuk!
Ból, ból! Astakrak, badabum, kryształ!
Że co? A!
Nie wiem. No tak, kryształ. Się okazało, że mamy potwora.
Co? Wróciłeś dokończyć dzieła, ty bydlaku?
Dziękuję, kapitanie.
Nie teraz, Kate! Nasze światła przyciągają bestie. Trzeba je czym prędzej wyłączyć.
Może we dwójkę pokonamy jakoś tego potwora.
Niby jak na Boga! Nie mam pocisków. Musisz iść i zniszczyć te światła.
A pan?
Spróbuję uruchomić silnik i wyciągnąć nas stąd. No, powodzenia!
Okej, mam zniszczyć światła, ale czym? Całkiem proste. Dobra, jedno załatwiłam. Tak. Y, kolejne rozwalam.
No nie przeszkadzaj! Nie, Jukole! Okej. Kolejny poszło. To co jeszcze mi zostało? No dobra. Dobra, chyba stukłam już wszystko. No nie do końca. Coś jeszcze brakuje. Tu stukłam, tu stukłam. Tu też, tu też. Ojej, jak on ma mackę. Oni się modlą. Jakieś pudełko jest. No dawaj. A nie. No, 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 dawaj, dawaj. Czemu nie chcesz nic wziąć? Aha, no i po co ja tutaj... A, jednak coś mam. Nie wiem po co to, ale okej.
Pusto. Pusto.
Okej. Hmm. Chodź tutaj. Dobra, i zbijam już ostatnią.
Już, już go nie ma?
Tak, chyba.
O kurde.
Mój Boże. Ta bestia ciągnie nas prosto na dno.
Myślałam, że dzięki zgaszeniu świateł uda się nam uciec.
Ja też. Teraz musimy wymyślić coś innego.
A co pan proponuje?
Wyłącz silniki. Ich dźwięk pewnie przyciąga bestię. Ja zajmę się czymś innym.
Co to znaczy?
Nie zajmuj się tym, rób swoje. Migiem.
Dobra, czyli mam wyłączyć silniki. Okej.
To silniki. Oby teraz potwór zostawił nas w spokoju.
Też mam taką nadzieję. Dobra, idę do kapitana Obo. No on mi powie co i jak dalej, bo on się zna. No wchodź, Kate. Ej, kapitan. Co on robi?
Kapitanie? Co pan wyprawia?
To coś, co odwróci jego uwagę.
Odwrócić uwagę? Ale o czym pan mówi?
Zrobimy przynętę z tej łodzi ratunkowej i zrzucimy ją na wodę. To zajmie potwora i odciągnie go od kryształu. Ja zajmę się gramofonem, a ty skocz po lampę. Szybko!
Po, po jaką lampę?
Irytują mnie takie jej chodzenia i schodzenia.
Pusta. Oczywiście. Niemożliwe. Nic z tego.
Mhm, dobra, i co teraz dalej? Jakiś plan inny muszę wymyślić. No musisz tak krążyć. Dobra.
To mogłoby skutecznie zastąpić paliwo. Szkoda.
Zbite. Ale może gdzieś znajdziemy jeszcze jakieś zapasowe butelki.
Nie ma czasu na czytanie. Coś jest nie tak. Rychło w czas.
Ale po coś mam to?
Rychło w czas. Nie ma czasu na czytanie.
Aha! To tutaj się chowa wódkę. W książkach. Dobra. Może mi się teraz uda. Może teraz mi się w końcu uda yy, tą lampę zrobić, czy jakoś tak.
Nie udało mi się.
Okej. Może mi się uda.
Dobra, kapitanie, mam dla ciebie lampkę. Dziwne, że ten potwór już nikogo nie zjadł. Jeszcze nikogo nie zjadł. Za ten czas, co ona to zrobi, to... No... Moim zdaniem yy, to całe mm, kierowanie jest niedopracowane. Gdzie on jest? Co ty chcesz? Już spokojnie.
Już. Gotowe. Super.
Kapitanie! Kapitanie! Co pan robi? Proszę spuścić szalupę i wrócić na pokład!
No nie!
Niech pan przestanie, kapitanie! Nie musi pan tego robić!
Owszem, muszę. Znosi ją w złą stronę.
Co za człowiek?
Pusta łódź nie odpłynie od statku. Do tego, mój Boże, czekałem na tę chwilę dwadzieścia lat. Żegnaj, Kate! Na pewno bezpiecznie dotrzesz do celu.
Kapitanie!
Słyszysz mnie, bestio? Dwadzieścia lat! Dwadzieścia lat! No chodź, już! Czas, by załatwić to raz na zawsze! No dalej! Czekam! Czekam, bestio! Chodź, potworze! Kapitan Obo na ciebie czeka! Chyba się nie boisz, co?
Już lepiej? Już lepiej? Nie, nie.
Kapitanie!
To mówię, czy już lepiej jej. Nie. O. Mówię, czy już lepiej Biance.
Kate Walker!
Co znowu się stało?
A!
O nie.
Trzymaj się!
Tego nie było w planach.
No i tak, te długie yy, na, yy, na, nie nagrywanie, tylko zapisywanie. Tylko zapisuję. Jeśli mi coś nie poszło, to będę musiała od nowa grać. Całą grę. A już mi się tego nie chce. Kolejny, kolejny raz to samo przechodzę. Także kapitan Obo opuścił nas. Potwór go zjadł, zabrał, nie wiem. A Kate Walker razem z Jukolami została yy, zalana falą, która była naprawdę dosyć wysoka. No i jak nie zniszczy to statek, to będę w szoku.
Tuk! Już panna Kate lepiej?
Tak. Chyba tak. Czy to już na Chodock?
E, panna Kate musi iść mówić z Kerk. On stać tam, na dziób.
Kirk? Co się dzieje?
Baranur.
To jest poważna sprawa. Potwór uszkodził systemy nawigacji i posłał nas prosto do Baranur.
To sygnał od duchy. Chcieć, żeby karawana podążać święta ścieżka jak zawsze? Wędrówka musi trwać. Duchy wskazywać droga.
Zanim zdecydujemy się na jakąkolwiek dalszą drogę, musimy się dowiedzieć, jak silne jest to promieniowanie. Jeśli będziemy na nie narażeni za długo, nikt z nas nie dożyje końca tej podróży.
To nie jest jedyny problem, Kate Walker. Wylądowaliśmy po drugiej stronie plaży i nasze strusie ugrzęzły. Musimy przesunąć kryształ, żeby móc otworzyć drzwi.
Zajmiemy się tym, jak tylko znajdę sposób na zmierzenie poziomu napromieniowania. Do tego czasu wszyscy zostają na statku.
Okej. To wylądowaliśmy w jakimś Baranur. Aha, w tym Baranur co jest promieniowanie wysokie. Także to tyle w tym odcinku. Opuścił nas kapitan. My wylądowaliśmy w miasteczku, także do następnego odcinka.